Siemaneczko, z tej strony MistrzGry, witam Was w dzisiejszym materiale. dwudziestego trzeciego października nagrałem dla Was materiał, podając, no myślę dla wielu szokującą informację, że Mariusz Pudzianowski jednak wystąpi na Fame M M A, że, że taka będzie ta droga Mariusza Pudzianowskiego. Tak donosiły moje źródła. Wczoraj w zasadzie już, w zasadzie można powiedzieć, że stało się to oficjalne. Wszystkie serwisy ruszyły z tą informacją, też pokazując, ujawni-, uchylając rąbka tajemnicy na temat tego, że Mariusz tam rzekomo zszedł na troszeczkę niższą stawkę. No w każdym razie ta informacja się potwierdziła. Mariusz wystąpi w Fejmie. No liczyliśmy, liczyliśmy po cichu, że będzie to jednak już teraz na najbliższej gali dwudziestego drugiego listopada, że jednak Mariusz zostanie odkryty tutaj w tym super fajcie. Z moich informacji wynikało, że miał też pojawić się Popek, ale w jakich okolicznościach ostatecznie go nie ma, czy on jednak pojawi się na Prime, no to zobaczymy, gdzieś Popek na pewno ma zawalczyć. Natomiast trochę, trochę nie grało mi to, że jest mało czasu do gali, jednak takie zaangażowanie Mariusza, no to powinno być troszkę lepiej opakowane, więc podejrzewam, mam takie podejrzenia, że tutaj dwudziestego drugiego listopada na gali Fejmu, przynajmniej też uważam, że Fame powinien tak zrobić, żeby jednak Mariusz pojawił się na gali w ramach promocji, no i żeby Mariusz po prostu pokazał się, że wystąpi na kolejnej gali, to też zawsze dodatkowy plus. Myślę, że to też jest taki plus, że jeżeli Fame to dobrze rozegra, no to też taki angaż Mariusza odpowiednio tutaj rozpromowany już być może nawet na chwilę przed galą może sprawić, że też oglądalność tej gali będzie troszeczkę wyższa. Mówiłem wielokrotnie, że dla mnie, jeżeli angaż Mariusza, to jedynym racjonalnym rywalem jest, tak aby Fejmowi się to oczywiście opłacało, jest oczywiście Natan Marcoń, bo na to kibice czekają. To starcie jest tak abstrakcyjne, gdyby ktoś kilka lat temu powiedział, że do takiego starcia dojdzie, to wszyscy by się złapali za głowę, no ale wydaje się, że to jest absolutnie taka najlepsza machina promocyjna, która tutaj może się rozkręcić. No i Mariusz też nie będzie miał łatwo, mam tylko nadzieję, że Mariusz sobie nie zawarł w kontrakcie, no bo dystansik wiadomo, ale w kontrakcie coś tam może być zapisane, więc mam nadzieję, że tutaj na coś takiego się Fame nie zgodził. Natomiast jest jeszcze kwestia oktagonu, bo wydawało się też, że mm, gdzieś pojawiała się taka myśl pewnie w głowach kibiców, mojej też, że Mariusz Pudzianowski może stoczyć walkę rewanżową nawet z Michałem Materlą, który też ma już nie po drodze z K S W, więc wydawało się logiczne, że dla Mariusza też oczywiście byłoby to lepsze, no bo tutaj wizerunkowo no to starcie z Natanem, a starcie rewanżowe z Materlą, no to są zupełnie dwie inne półkule.
Natomiast sprawa się chyba rozwiązała, ponieważ Michał Materla podpisał już się z Oktagonem, więc tutaj taka walka jest wykluczona. Nie sądzę, żeby Fame tutaj zgadza, nie sądzę, żeby Oktagon zgadzał się na takie rzeczy, że jednak Michał Materla mógłby sobie zrobić wyskok na taką walkę, więc myślę, że tutaj sprawa jest zamknięta i, i Mariusz Pudzianowski musi szukać innego rywala, a być może już został on znaleziony, więc myślę, że to jest to, w co musi celować Fame i naprawdę można na tym dużo zbudować. Sam jestem ciekawy, powiem szczerze, takich konferencji, bo, bo to będzie po prostu coś ciekawego. No i też wielokrotnie mm, mówiłem wam trochę tajemniczo na streamach, czasem macie pretensje, że też nie wszystkiego, nie wszystko mogę zdradzać, no ale w tym wypadku no to też nie mogę się narażać na jakieś, nie wiem, procesy sądowe na przykład, ale no jestem ciekaw, czy, czy Natan ma pewne informacje i czy pewne rzeczy zostaną poruszone. To, to też mówiłem na ostatnim streamie, mocno mnie ciągnęliście za język, ale jest coś, czego w przestrzeni publicznej absolutnie nie ma. Nie mówię tutaj o żadnych śmiesznych plotkach, tylko mówię o rzeczy, która jest faktem, a nie za bardzo nigdy wypłynęła. Jeżeli Natan Marcoń do niej dotrze, no to gwarantuję wam, że te konferencje będą bardzo, bardzo grube. Również jeżeli chodzi o najbliższy Fame, no to no nie ma co ukrywać, jest kilka w moim zdaniem niewypałów, też mówiłem o tym w ostatnim materiale, natomiast tam, gdzie, gdzie są prawdziwe konflikty, czyli to, co zawsze było najważniejsze we freak fightach, czyli tam, gdzie jest prawdziwa zła krew, no to te pojedynki wypływają tutaj nam ewidentnie na powierzchnię. Też od początku mówiłem o tym, że starcie Piotra Bomby z Grackiem no też ma tutaj duży potencjał, bo tutaj też jest prawdziwy konflikt. No i jakby ten ostatni program, nie oglądałem go, widziałem tylko urywki, ale też widzę po liczbach, że, że mocno Fame'owi poszedł i nie ma się co dziwić, no bo ludzie po tylu latach już mają dosyć tych różnych ustawionych konfliktów, a tutaj mamy co najmniej trzy, gdzie jest zła krew, no więc to, to po prostu gryzie. Natomiast czy ta sprzedaż będzie tak dobra? No zobaczymy. Sam jestem tego bardzo ciekaw, bo to jest bardzo dużo znaków zapytania. Jest kilka pojedynków, które kompletnie nie żrę. Myślę, że pojedynek Laluny z Gliniarą, tutaj zła Gliniara po prostu została dobrana. Ten pojedynek Szalonego z Waldusiem z Kiepskich to też nie, nie uważam, żeby to był rozsądny krok, no ale zobaczymy. No Kraken Prezes to też, biorąc pod uwagę, jak wyglądał ten ostatni program, to jest trochę marnowanie potencjału Krakena, ale być może to się wszystko odwróci, być może jeszcze jakaś presja tutaj na prezesie się pojawi, aczkolwiek nie sądzę, żeby on tutaj uległ, bo ewidentnie tutaj przyszedł tylko zgarnąć kwit i, i sprawić, aby ten jego wizerunek, mimo tych dużych apetytów na pewno ludzi związanych z Fejmem, za bardzo nie ucierpiał. No i oczywiście ta, ta walka na krzesłach to chyba nikt nie wie, czego się spodziewać. Wiadomo, że tu inna formuła nie wchodziła specjalnie w grę ze względu na na kontuzję Marcina Wrzoska, natomiast no nie ukrywam, ja bym to starcie jednak zobaczył w pełnym wymiarze, natomiast też logiczne, że trzeba było znaleźć jakąś formułę, która będzie w stanie tutaj jeszcze ten konflikt jakoś, będzie można to wszystko jeszcze spieniężyć, czy tak sobie myślę, czy można było wybrać jakąkolwiek inną formułę. Nie wiem, nie wiem dlaczego, nie wiem też, czy formuła, czy formuła bokserska nie byłaby tutaj jednak lepsza. Oczywiście ktoś powie, no tak, kontuzja, natomiast ja szczerze mówiąc doznałem, doznałem kiedyś całkowitego zerwania więzadła krzyżowego i nawet jeszcze nie była zrobiona operacja, no to gdzieś w porządnym stabilizatorze taką walkę można stoczyć. Oczywiście nie będziesz wtedy w pełni zdrowia, no ale jednak jest szansa, żeby taką walkę stoczyć. No ale tutaj wybrano taką formułę, to, to, to może pójść w dwie strony, to może być z jednej strony całkowity niewypał, a to może być z drugiej strony całkiem ciekawa walka, no także tutaj ja nie wydaję jeszcze wyroku przed, bo po prostu e, trzeba to zobaczyć. Bardzo jestem ciekaw, jaka będzie sprzedaż tej gali. Mocno liczyłem na to, że to właśnie ta listopadowa gala będzie, będzie tą, gdzie Fame wyrzuci te wszystkie swoje petardy. Być może nie było jednak możliwości wcześniej z tym Pudzianem tak stuprocentowo się dogadać, no bo bez wątpienia wokół tego byłaby zbudowana ta gala, a tak będziemy musieli czekać na następną. Jeszcze tutaj poruszyłem delikatnie wątek oktagonu, no bo ja bym absolutnie nie wykluczał sytuacji, że my jednak tego Mariusza Pudzianowskiego też zobaczymy na oktagonie. To jest, to jest dla mnie taka wersja, która, mm, którą bym uznawał za najbardziej prawdopodobną, no bo Fame oczywiście nie będzie z Mariuszem, podejrzewam, że to będzie oczywiście kontrakt na jedną walkę. Mariusz też, dla Mariusza też im krócej, tym lepiej, on woli podpisać na jeden pojedynek bez żadnych tam niewolniczych kontraktów, on takich po prostu nie podpisuje, no więc całkiem realne jest, że jeżeli Fame zrobi galę jakoś blisko, naprawdę blisko początku roku, na przykład w lutym, no to, no to wtedy spokojnie może w kwietniu jeszcze w oktagonie wystąpić. Na pewno Fame <laughs> nie ma możliwości, żeby tutaj blokował Mariusza Pudzianowskiego, a myślę, że Oktagon też jest na tyle otwarty w tym swoim biznesie i takie ma raczej pozytywne podejście do e, takich rzeczy, że myślę, że też czy Mariusz by wygrał, czy przegrał na Fejmie, to nie miałoby dla nich e, specjalnie żadnego znaczenia. Oni i tak w tym kwietniu na pewno, jeżeli, jeżeli stać ich na to, no bo no właśnie, pytanie, czy Oktagon stać na Mariusza Pudzianowskiego, odpowiem krótko. Tak, Oktagon stać, natomiast być może może być taka sytuacja, że Oktagon przepłaci za Mariusza Pudzianowskiego, bo tu też wydaje się, że jeżeli by mieli Mariusza, jeżeli by mieli Materlę, no to też mogliby zrobić ten sam pojedynek, który zrobiło K S W i myślę, że on zrobiłby jednak wciąż spore zamieszania, także taki pojedynek w kwietniu Materla-Pudzianowski, ja bym jeszcze w ogóle tego nie wykluczał, bo już ludzie szukają tam rywala w oktagonie dla Michała Materli, ale jeszcze, jeszcze bym z tym wszystkim poczekał, bo Nawet jeżeli Mariusz wystąpi Fame'em, to absolutnie nie oznacza, że ma zamkniętą drogę do oktagonu. Także jeszcze poczekajmy. To tyle ode mnie. Trzymajcie się, heja i widzimy się, wpadnijcie wieczorkiem na streamka, pogadamy o bieżących sprawach, a jest ich kilka. Pozdro.